Tematem dzisiejszego odcinka jest wielki test napojów zero i jest to temat szczególnie bliski mojemu serduszku, bo sam od ponad roku jestem na diecie, a od ponad 4 miesięcy zrezygnowałem całkowicie ze spożywania węglowodanów i cukrów i chyba to dało mi najlepszy rezultat. Zresztą spójrzcie sami, to jestem ja jakiś rok temu. To jestem ja pół roku temu, a to jestem ja teraz i wydaje mi się, że różnica jest dość duża, prawda? Jak zapewne wielu z was, ja również uwielbiam słodkie napoje i nie potrafiłbym całkowicie z nich zrezygnować, dlatego też przez cały ten czas piłem różnego rodzaju napoje zero i stąd właśnie pomysł na dzisiejszy test, w którym sprawdzimy je wszystkie. Sprawdzimy też, ile kosztują. Powiem wam również, które z nich kupiłem stacjonarnie, czyli w pobliskich sklepach, a które z nich zamówiłem w sieci. A dzisiaj będzie zdecydowanie dużo przerw na siku. Bo czas wypić i przetestować je wszystkie. By być na bieżąco z takimi i kolejnymi odcinkami, zostawcie sobie suba wraz z dzwoneczkiem na kanale, to wtedy prawdopodobnie wam się pokażą. Jeżeli lubicie testy jedzenia i picia w moim wykonaniu, to strzelcie łapkę w górę, a jeżeli chcecie sobie kupić jakąś tanią grę, to zapraszam do linku w opisie na g2a.com. A teraz zaczynamy! Na starcie przekonajmy się, co jest lepsze, Sprite Zero czy 7 Up Free. Oba napoje oczywiście bez kalorii i oba zamówiłem w sieci, chociaż Sprite'a Zero podobno czasami da się dostać w Żabce albo w Makro. Swoją drogą zachęcam was do dzielenia się tym, jakie napoje Zero da się dostać w waszej okolicy, także piszcie napoje, piszcie miasta, piszcie sklepy, bo może ktoś na tym skorzysta. W sieci zazwyczaj jest niestety troszeczkę drożej niż w sklepach, dlatego też za całą butelkę Sprite'a zapłaciłem 12,19, a za 7 Upa 10,41. Poniżej macie również podane ceny za litr, chociaż to nie do końca będzie miarodajne, no bo puszka zazwyczaj wychodzi trochę drożej niż butelka, ale w razie czego macie podane. Teraz czas na test smaku. Jezu, bym telefonu puścił. Nie będę lał sobie całych szklanek, bo dzisiaj czeka mnie dość sporo picia. Teraz 7 Up. I uwaga, sprawdzamy najpierw Sprite'a. Jego miałem okazję już kiedyś pić, ale było to kilka miesięcy temu. I powiem wam, że jest całkiem okej. Jak na mój gust nie różni się znacznie od zwykłego Sprite'a. Jest dobry, orzeźwiający i w tym przypadku nie ma kalorii. Dobra, teraz 7 Up. Jego jeszcze nigdy nie piłem, więc trochę jestem ciekawy, jak smakuje i czy jest lepszy. Moment. Kurczę, smakują bardzo podobnie. Sprite zdaje się mieć trochę bardziej naturalny smak, ale z drugiej strony mniej intensywny, mniej cytrusowy. Ten jest bardziej intensywny, ale przez to trochę mniej naturalny. Więc jeżeli chodzi o Sprite'a, to jemu dałbym 6, natomiast jeżeli chodzi o 7 Upa, ma swoje wady i zalety, więc jemu dałbym 5,5, ale jest jeszcze jedna rzecz, którą w takim przypadku musimy zrobić, mianowicie, czyli test na ślepo. Zobaczymy, czy będę w stanie odróżnić je od siebie na ślepo, żeby przekonać się, czy moja ocena jest rzetelna, czy może podyktowana jakimiś subiektywnymi wspomnieniami. Także Przemo, jak mogę cię prosić, to dolej mi po trochu i zamieszaj szklanki tak, żebym nie wiedział, która jest która. Dobra, to próbuję. Najpierw to. Okej, chyba potrzebuję szerszego kontekstu, więc teraz to. Okej, wstępnie to chyba będzie Sprite, chociaż...
To jest Sprite, to jest 7up i moja ocena pozostaje taka sama. Chociaż przyznaję, że na ślepo ciężko je odróżnić, czy miałem... Na szczęście miałem rację, ale uwierzcie mi, na ślepo jest je bardzo trudno rozróżnić i przy takiej ilości te smaki się minimalnie różnią. Może co innego, gdybym wypił całą butelkę. Ale mnie otrzepało. <laughs> Nie wiem, czy to przez te sprajciory, że mnie tak orzeźwiły, czy to przez to, że jest coraz bardziej chłodno na zewnątrz. A przy okazji, jeżeli wy też jesteście zmarzluchami, to wbijajcie na nasz sklep pod adresem smieszneciuszki.pl, bo mamy tam nowe, cieplutkie i doskonałe jakościowo bluzy. Mamy też takie wzory i takie wzory, także zapraszam serdecznie. Czas na wielkie mistrzostwa smaków Fanty, których jak widzicie mamy tu naprawdę sporo, tak więc przyjrzyjmy się im wszystkim po kolei. Fanta Zero winogronowa. Kupiłem ją w sieci i zapłaciłem 5 zł 9 groszy za butelkę, czyli 10,18 za litr. Fanta malinowa, Fanta o smaku dzikiej maliny i Fanta o smaku ananasa. Wszystkie kupiłem w sieci i za każdą z nich zapłaciłem 2,92, czyli by wychodziło 8,76 za litr. Fanta klasyczna pomarańczowa z internetu 2,42, czyli 7,26 za litr. Jednak taką samą fantę jak ta, i to w butelce, i taką też w butelce, można kupić stacjonarnie i u mnie da się je znaleźć na przykład w Żabce. Ta kosztuje tyle, a ta o smaku arbuza, melona i gwiezdnego owocu, strasznie dużo smaków, kosztuje dokładnie tyle. Więc tutaj i z ceną, i z dostępnością jest trochę lepiej, więc czas przejść do testu smaków, bo szczerze mówiąc w większości z nich nie piłem. Jestem strasznie ciekawy, czy będą dobre i która będzie najlepsza. Tą sobie odstawimy, żeby nie dublować smaku i cały test przeprowadzimy na ślepo. Zobaczymy, czy zgadnę, który smak jest który. Może być ciężko, szczególnie w przypadku maliny i dzikiej maliny, bo nie mam pojęcia, czym te smaki mogą się od siebie różnić. Ja oczy mam już zawiązane, a Przemo po kolei podaje mi puchy. Okej, po zapachu najpierw. Pachnie jak? Pachnie jak? Pachnie jak Fanta. Ale tak szczerze, ma bardzo słodki zapach i po samym zapachu powiedziałbym, że jest to ananas albo malina. Zobaczmy. To jest chyba malina. Okej, to będzie malina, ale nie mam pojęcia, która. Czy to była malina?
Tak.
Dobra, to była jedna z malin, to już wiemy. Poproszę kolejną. Jeszcze ocena smaku. Ocena smaku, kurczę, powiem wam, że to jest naprawdę dobre. Może ciut za słodkie, ale dałbym tutaj 6,5 na 10. Poproszę kolejną.
Ojeju, panie.
No i potrząsnąłeś mi specjalnie, to zrobiłeś na bank. Okej, to pachnie bardziej cytrusowo, mam wrażenie. Ten smak znam doskonale i jest to zwykła pomarańczowa Fanta Zero, która jest jednym z moich ulubionych napojów Zero, więc dałbym jej 8 na 10. Zgadłem?
Tak.
Nie mogłem się tutaj pomylić. Jakbym się tutaj pomylił, to nie mógłbym rano spojrzeć. Nigdzie bym nie mógł spojrzeć. <laughs> Zaplątałem się. Dobra, co mamy tutaj? To jest... Po samym zapachu już wiem, że to będzie ananas. Czuję to z kilometra. Bardzo mocno pachnie. Tak, to jest ananas. Kojarzycie te takie soczki tropikalne w tych takich srebrnych, miękkich opakowaniach? To smakuje prawie tak samo. To jest mój smak dzieciństwa. Nie sądziłem, że Fanta może smakować jak ten soczek. I to jest jeszcze gazowana. Ej, powiedziałbym, że jest dobra i oryginalna. 7 na 10. Naprawdę spoko. Lepsza niż malina jak na razie. Żeby to się dało taniej kupić, to bym pił codziennie. Panie Przemku, kolejna.
Czy ja słyszałem otwieranie butelki? To nie było syknięcie puszki, to było otwieranie butelki. To będzie jedna z butelkowych, z butelkami wiadomo będzie troszeczkę łatwiej. I... Winogrono 100%. Ej, pyszne. Jest przepyszne. To z ciężkim sercem muszę przyznać, ale o pół punkta więcej niż zwykła Fanta. 8,5 na 10 jest naprawdę dobre i piję to chyba po raz pierwszy. Piję to na pewno po raz pierwszy w wersji 0. Nie, naprawdę? To jest totalny sztos. 8,5 na 10. <laughs> Zakręciłeś, żebym nie wylał, tak? No tak, moje machanie rękami przy stole różnie się kończy. <laughs> Następną proszę. Słyszałem puchę, więc tutaj pewnie będzie ta druga pozostała malina. Fuj. To nawet nie smakuje jak malina, jakby nie to, że to zostało jako ostatnia puszka. Smak cieniutki, smak po pierwsze bardzo wątły, po drugie jest ani słodka, ani kwaśna, taka strasznie nijaka. Nie, nie, to jest 2 na 10, niedobre. I popatrzcie, mieliśmy dwie maliny i jedna była naprawdę spoko, a druga, ta się nie nadaje do picia, według mnie. No i ostatnie.
Ja nie wiem co to.
No ja też nie mam pojęcia, co to może być. Sprawdźmy więc. Och, czuję tu tak co najmniej trzy smaki. Arbuza, melona i gwiazdkowy owoc taki. <laughs> Ale tak serio, jeśli chodzi o cenę smaku, to to jest mocno słodkie, egzotyczne. Jest to na pewno jakaś miła odmiana, aczkolwiek wolę zdecydowanie zwykłą fantę, tą sobie można pić tak od czasu do czasu. Tutaj dałbym taką bezpieczną piąteczkę. Nie jest to niedobre, ale szału też według mnie nie robi. No i wszystko zgadłem, gościu, wszystko zgadłem. Jestem mistrzem fanciochy. Ja sam uzurpuję sobie prawo mistrza fanciochy. Nie, nie wszystko zgadłem, bo nie zgadłem, która malina jest która. Więc ta niedobra to była, lol, to była zwykła fanta malinowa, a ta lepsza to była wersja limitowana hiszpańska. To może być ciężko dostać, ale warto spróbować. Jeżeli chodzi o smak fant, to tak wyglądają wszystkie moje oceny po kolei. Ta według mnie jest zdecydowanie najlepsza, ale ta też jest bardzo dobra i łatwiej ją dostać, bo prawdopodobnie znajdziecie ją w pobliskiej Żabce. Ale ja się tej jeszcze muszę napić, bo jest super. Cola Zero, 2,19. Jej chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, bo jest dostępna dosłownie wszędzie i nie zdziwiłbym się, gdyby ktoś z was mógł ją kupić nawet na pobliskiej poczcie. Jednak jak to z kolą bywa, tak samo w przypadku Coli Zero ma ona wiele swoich <clears throat> odpowiedników.
Czy też tak zwanych podróbek.
A jednym z nich jest Planet Cola Zero z Auchana, za którą zapłaciłem złoty 59. Ciekawostka na jej temat jest taka, że dwulitrowa butelka kosztuje jakieś 2 złote, więc tak naprawdę cenę chyba robi tutaj nie napój, a bardziej opakowanie, no bo wiadomo, aluminium jest droższe. Kolejnym ciekawszym, ale droższym odpowiednikiem jest Cola Green. Również nabyłem ją w Auchanie i zapłaciłem 2,89. I tu wypadałoby się na moment zatrzymać, bo mamy do czynienia z pewnym ewenementem. Otóż większość napojów zero jest słodzona słodzikiem, który nazywa się aspartam. Natomiast Cola Green wyróżnia się tym, że jest słodzona tak zwaną stewią, która jest uznawana za słodzik zdecydowanie bardziej zdrowy.
A w zasadzie chyba najzdrowszy. Co do aspartanu natomiast opinie ekspertów są podzielone, bo jedni mówią: nie no co ty gościu, aspartan przecież to jest trucizna najgorsza, to cię zabije. A inni zaś mówią: byczku, aspartan no w teorii jest szkodliwy, ale nie w takich ilościach. Nie możesz wypić tyle, żeby ci zaszkodziło. Moje zdanie na ten temat jest mniej więcej pośrodku, bo z jednej strony zgadzam się z tym, że aspartan jest potencjalnie szkodliwy, ale wiecie co jest szkodliwe na 100%? Spożywanie nadmiernej ilości cukru, a w konsekwencji bycie otyłym albo nawet grubym, bo cukru dodają wszędzie, do wszelkiego rodzaju sosów, keczupów. Ostatnio nawet znalazłem cukier w ogórkach konserwowych, więc nie musimy sobie go jeszcze dorzucać, pijąc słodzone napoje, skoro mamy dostępne napoje zero. Oczywiście istnieje trzecia najlepsza opcja i na 100% najbardziej zdrowa, a jest to picie do końca życia gorzkiej herbaty i kryniczanki. Jeżeli ktoś jest w stanie, to szanuję i życzę powodzenia. Czas na test smaku i sprawdzenie, czy będę w stanie je od siebie odróżnić. Jak widzicie, ja po raz kolejny mam zawiązane oczy, a Przemo miesza puszki. Lecimy! Żebym tylko w szklankę trafił. Okej, mamy szklaneczkę numer 1, co to będzie? To będzie albo zwykła kola, albo ze stewią. Zobaczmy inną szklankę. Nie, to jest zwykła kola. To jest zwykła kola zero. Chociaż smak, muszę przyznać, trochę podobny, a ta? O, to jest z Auchana. To jest na 100% kola z Auchana. Solidne 2 na 10. Zwykłą kolkę, tak żebyście znali skalę, to jest dla mnie taka 6,5 na 10. A ta ze stewią naprawdę znacznie w smaku się nie różni, a mam świadomość tego, oczywiście jeżeli dobrze zgaduję, że jest to napój zdrowszy, ze zdrowszym słodzikiem, więc chyba wybrałbym tą ze stewią. Zobaczmy, czy miałem rację. Ha! Zgadłem bezbłędnie. Naprawdę, tutaj bez problemu da się rozróżnić smaki.
A ocena tej ze stewią?
Tej ze stewią? Wiesz co, dałbym 7,5, dlatego że jest zdrowsza. Po prostu to jest jeden z nielicznych napojów, który unika aspartanu, więc to na pewno jest dobry kierunek. 7,5. Ciekawostka na temat coli Green wyprodukowano w Grecji. Od zawsze mówiłem, że kochać Grecję. Przyszła pora na wielki test wszystkich smaków Pepsi Max i tutaj na starcie chciałbym skomplementować firmę Pepsi za naprawdę szeroką dostępność, bo każdy z tych smaków da się dostać bez problemu stacjonarnie. Każda z puszek kosztowała złoty 79, a przy okazji chciałbym wspomnieć, że moja agencja to Fantasy Expo i można się śmiało z nimi skontaktować i możemy sobie coś razem ukręcić. Boże, jestem sprzedajnym youtuberem najgorszym! Mamy mango, dziką wiśnię, smak klasyczny, malinę i limonkę. Tak więc puszki zamieszane, oczy zawiązane i tym razem spróbuję zgadnąć, która jest która, ale na czas. Umówmy się, że na każdą z puszek mam po 3 sekundy od momentu wypicia. Uwaga, czas, start! Wiśnia?
No już po czasie.
Po czasie, nie wiem, chyba zwykła była. Cytrusowe, limonka, ojejku, jaka kwaśna, limonka. 100%? Malina, jakieś mi brakuje.
Jeszcze jedna jest.
Która? Tu?
W lewo, za maliną, tak.
Ta? Uwaga! A, tu jest mango, oczywiście, tylko mango zostało i naprawdę smakuje jak mango. Czas przy... Zgadłem wszystkie?
Tak.
Dobra, oprócz tej, bo z tą nie zdążyłem na czas, czyli 4 na 5 punktów dla mnie. A jaka będzie punktacja dla puszek? Tutaj?
Podobnie jak przy coli, 6,5 na 10. Wisienka to jest solidna siódemeczka. Limonka? 5,5, szczerze mówiąc wolę zwykłą, bo nie jestem fanem kwaśnych rzeczy. Malinka. 7,5 ex aequo z wiśnią. Obie są tak samo dobre. I mango? Mango jest ok, ale chyba wolę zwykłą. Tak mi się wydaje, więc mango dostałoby szóstkę.
No, tylko wiśni dałeś 7, a malinie 7,5, więc malina lepsza.
Tak? To w takim razie malina lepsza. Kubki smakowe zadecydowały. Ale nie, serio, obie są naprawdę dobre i obie naprawdę lubię. Na dzisiejszy odcinek udało mi się znaleźć coś ciekawego, czego nie piłem nigdy wcześniej. A są to napoje zero, ale w proszku. Jeden o smaku coli, jeden o smaku iced tea i jeden o smaku arbuza. Oczywiście tych smaków jest więcej, ale uznałem, że trzy na próbę będą git. Dostępne są w sieci i każdy z nich kosztował złoty 79. No to teraz spróbujmy je zrobić i przetestować. W czystej teorii z każdego z nich powinno wyjść 1,5 litra płynu, jednak ja zrobię sobie po szklaneczce, a na jedną szklankę dam jedną łyżeczkę. Co? Ej, patrzcie na to, to kolowe jest mega czarne. Jedna płaska łyżeczka na jedną szklankę, więc tu będzie kolka. Ej, mocno pachnie, to pachnie jak lody kolowe, ale trochę bardziej słono jakby. Teraz łyżeczka iced tea. Pyk. Wow, ale zapachniało gumą arbuzową, taką jak z tych kulek. I łyżeczka arbuza, który jest różowy akurat. Jeżeli chodzi o cenę, to jeżeli byśmy robili to z wodą z czajnika, to jest dość tanie, powiedziałbym. Tańsze od coli z Auchana, to już naprawdę tanio. Szklaneczki zalane, jeszcze tylko zamieszać, ale jeżeli chodzi o kolor, to powiedziałbym, że ten kolor jest dość ładny. Arbuzowa ma taki różowo-czerwony, ta iced tea ma taki faktycznie herbaciany, a kola faktycznie kolowy. Ej, tylko moment. Zalałem kolę niegazowaną wodą. Ciekawe, czy to coś zmieni w smaku. Żeby nie było, to też trzaśniemy na ślepo. Przemocho, zamieszaj. Nie, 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 żebyś zamieszał, nie napoje, tylko szklanki. <laughs> Jak? Ten mi chciał łyżką zamieszać. <laughs> Dzięki, Przemo. Pierwsza. Okej, to na 100% jest smak arbuzowy, bardzo intensywny. To smakuje, jakbyście sprowadzili gumę do żucia, tą arbuzową do formy ciekłej. I szczerze mówiąc, mam bardzo mieszane uczucia. Ciężko mi to ocenić. Nie wiem, czy to jest tak dobre, czy tak niedobre. <laughs> Przejdźmy dalej, ocenię na końcu. Teraz to. To jest iced tea, bardzo intensywnie pachnie kwaskiem cytrynowym. Też ma mocny smak. Powiedziałbym, że zdecydowanie bardziej mocny niż zwykły iced tea. Może to jest trochę lepsze niż zwykły iced tea. Kurczę. A trzecia zostaje nam prawdopodobnie cola. <laughs> Niegazowana w dodatku. Nie, to nie. 1 na 10. Arbuz? No, nie jest najgorszy, ale to też nie jest coś, co chciałbym pić na co dzień, więc 4 na 10? Ale iced tea. Iced tea jest spoko. Temu bez oporu mogę dać siódemkę. Jakbym miał coś z tego kupować, to kupowałbym iced tea. No tutaj się raczej pomylić nie dało. To teraz ciekawostka, którą sam niedawno odkryłem, a jestem z niej strasznie zadowolony, bo jest przepyszna, a jest to aloes i to w wersji zero. Aloes to jest taka roślina, która ma masę różnych pozytywnych właściwości, a jako napój jest pyszna i słodziutka. Tutaj też jest słodziutka i to bez kalorii. Udało mi się go znaleźć od dwóch różnych firm, oba kupiłem stacjonarnie w Almie. Za tego zapłaciłem 9,99, a za tego 4,49, więc różnica w cenie nie jest duża między małą a dużą butelką. Nawet ta mała wychodzi trochę korzystniej. Który lepiej smakuje? Sprawdźmy na szybko. Ogólnie nie wiem, czy widzicie, ale w aloesie pływają takie gluty. One przypominają w konsystencji trochę żelki i są naprawdę dobre. Ej, patrzcie na to, ten drugi jest znacznie jaśniejszy. Ten jest taki bardziej żółty, a ten bardziej biały. I tutaj te gluty też są chyba trochę większe. Dobra, przełomieszaj i patrzymy, który jest smaczniejszy. No to zobaczmy. Okej, pyszny, słodziutki. Ogólnie aloes smakuje trochę jak sok winogronowy. A ten drugi? Moment. Dobra, ten jest bardziej słodki, ten jest mniej słodki, ale oba są przepyszne i oba dostają ode mnie 9 na 10. Kocham aloes i może nie mógłbym go pić codziennie do obiadu, ale taka jedna szklaneczka na dobry wieczór jest idealna. A, czyli ten większy był bardziej słodki, a ten trochę mniej. Okej, okej. Mam dla was jeszcze jedną ciekawostkę. Otóż cukier stał się popularny dopiero gdzieś w XIX wieku. W Polsce troszeczkę później, bo dopiero na początku wieku XX. W roku 1931 znany dziennikarz pan Melchior Wackowicz reklamował go hasłem "Cukier krzepi". I nie musiał długo czekać na reakcję Polaków, bo oni dodali od siebie, że cukier krzepi, ale wódka lepi. Polacy niezmienni od lat! <laughs> A jeżeli wy lubicie się czymś pokrzepić, na przykład orzeźwiającym napojem zero, to napiszcie w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony. Jeżeli odcinek wam się podobał, jakkolwiek wam pomógł, to strzelcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrybowania kanału wraz z dzwoneczkiem po to, by być na bieżąco z kolejnymi. I wbijajcie na poprzednie. A na dziś to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć!